Siema, z tej strony Łabędź.
Cześć. I pan Żółtko.
E, widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Pogrywajki przy piwie.
No w zasadzie to się słyszymy.
Tak, słyszymy się.
<laughs>
E, e, no, z gry dzisiaj mamy Riki Kunio.
Riki Kunio. Czyli kole kolejną część z udziałem Kunio-kun.
<clears throat> Tak, kolejna gra od Nekketsu, czy jak nie, od Technosu, z serii tam Nekketsu, tak, czy jak oni tam, czy jak to tam było.
Tak mieliśmy o... <laughs> Tak.
E, w każdym razie, jedna z lepszych bijatyk na N E S-a.
Mm, tak, chociaż nie mieliśmy przyjemności grać ją na, w nią na Pegasusie. Nie wiem, czy w ogóle była wy, wydana na Famikonowej, nie?
W wersji Pegasusowej, tak. Tak. Znaczy na Famiconie to może i była w wersji japońskiej, ale nie wiem, czy wyszła w ogóle po angielsku na yy, na N E S-a, bo
No, raczej nie wiesz. Tak jak i pozostałe części yy, z Kuniem.
tak, bo mi się wydaje, że że to jest tłumaczenie już tam fanowskie.
Mhm, tak.
Chociaż nie jestem pewien.
Myślę, że tak, no. Wiesz, tu już są romy, no to znacznie łatwiej jest, nie?
No.
Przetłumaczyć.
Ja mam dzisiaj piwo Cornelius. Jakiś ciemny lager. Nie jest zły.
No.
Ale jakoś mi dupy nie urywa, no.
Ja mam piwo Beck's. Beck's? To jest to typowy lagier.
Mm.
Niczym się nie wyróżnia w zasadzie. Eee, spośród tych, których już miałem okazję pić. Taki bardzo zbliżony smak jest. No, nie wiem, kosztował mnie pięć pięćdziesiąt.
Mm.
No, to niemieckie piwo.
No.
To pewne. Yy, o co chodzi w tej grze w zasadzie? Tutaj mieliśmy okazję widzieć, że Kunio dostał chyba jakieś zaproszenie do turnieju yy, sztuki walki, żeby udowodnić swą siłę i zdolności karate.
Tak.
Nie wiem, on tu akurat jest chyba zdolność ma zapaśniczą, bo w, w tej grze mamy yy, podział na zawodników, na różne rodzaje, na, konkretnie na cztery.
Tak. Jakoś tak. Tak.
My się właściwie skupimy na y, trybie historii,
Mhm.
kariery, jakby to tam nie nazwać. Tworzymy swoich zawodników, nie mamy możliwości wyboru, bo jeżeli byśmy wybrali pojedynczy pojedynek, to taką możliw- możliwość byśmy mieli, nie?
No tak. Tak.
Dobra. Już coś, coś tam próbowaliśmy grać, wtajemniczyć się w tą grę, ale jak mam być szczery, to jakoś do tej pory nie udało nam się jej przejść.
Ja.
Niestety. <laughs> Dobra, powiedzmy tak, niech będzie. Inaczej.
Dlatego też zastrzegamy sobie po pierwsze, że ostatnia walka, bo największy problem jest z ostatnią walką.
Mhm.
Ostatnia walka będzie osobnym odcinkiem i niezależnie jakby nam wcześniejsze wyszły, nawet jeżeli poprzedni miałby zawierać jedną walkę. I no i generalnie nie gwarantujemy, że to przejdziemy.
No ale dołożymy wszelkich starań, <laughs> żeby tego dokonać.
Tak.
Poprzednio jak graliśmy na próbę, to wylosowało nam dwóch tych samych zawodników, co było takie mylące i kłopotliwe. Znowu wziąłeś tą samą grupę krwi.
Tak.
No dobra, okej. Hmm, no dobra.
No dobra.
Ale masz inne specja- specjale.
To ty jesteś.
A nie, to ja jestem.
Tak.
Eee, nie wiem. Kopnięcia, właściwie będę stosował kopnięcia, no więcej w kopnięcia mam jednak.
Hmm.
Ty masz inne kombosy i ja mam, tak?
Tak.
Tylko jakie wykonać, to tego nie wiem, to naj, najczęściej będzie przypadkowo trafiało.
Tak. No rules.
Okej. Jay i Shem.
Tak.
No, są inni zawodnicy. No dobra.
Dobra, ja jestem na górze.
No, póki co, ja na dole. <laughs>
To jest spora wada tej gry, że nie, nie dali nic ten... Wiecie, z... No, żeby odróżnić nas od siebie, nie?
Wow, co to było? Jakieś takie mocniejsze pchnięcie miałem. O.
Żarcie?
Yy, żarcie. Dobra, dawaj combo.
Tak, poćwiczymy. Pozwolicie, że będziemy sobie ćwiczyć tak w takich okazjach, bo...
Ahaha. Ale widzisz, teraz tornado się rusza.
No właśnie.
Ale finisher.
No.
Piękne.
Bo potrzebujemy tam poćwiczenia nieco, nie?
Mm. Właściwie przez całą grę będziemy się szkolić do ostatniej walki.
Tak.
<clears throat>
Xia i Nick.
Nie wiem, jakbyś to się nie czytało.
Możesz ty. Nie lubię tej areny.
Bum.
<laughs>
<laughs> Ale jakieś wolniejsze kopnięcia mam niby. Głównie powinienem polegać na nich, a...
Fuck.
No właśnie.
Mm, nie zdążyłem odejść. No ty, tyłkiem mnie odbił. W mordę jeżo, no.
Bum. Ja pierniczę, co to jest? <laughs> Ty dobry, dobry kombos i chyba zaczynam czaić, jak, jak go wykonać.
Te?
Tak, no. Wiem. Wiesz, rozpędzasz się,
No.
skaczesz i w momencie upadku wciskasz kopnięcie. I możliwe, że kierunek.
Aha.
O, no, dobra, dobra, dobra. Nie wiem, gdzieś tak, ile mniej więcej odcinek ma trwać?
No, dwadzieścia minut, no to tam jeszcze... No i <coughs> jeszcze jedną walkę na pewno.
O, jak nie dwie.
No właśnie.
<laughs> Oj, oj.
Bożeż ty.
Bum. Żarcie bierz. Albo dobra, ja wezmę. Dobra. Kombo. No. Too late, too late.
Ale wstałem.
Ledwo, ale no, niewiele brakowało. Ach. Na razie nieźle idzie, właśnie do tego momentu, gdzie musimy z, z Riki Kuniem walczyć.
Tak, Riki Kunio.
Tytułowymi. I znowu na tej samej arenie. <laughs> No, łomot żeśmy zebrali <laughs> ostatnio.
Tak.
Zobaczymy, jak nam rewanż wyjdzie. Wow, zobacz, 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 co ja robię. Do. Jak na muzykę Technosu, jak zawsze trzeba pochwalić.
No. Prawda to.
Tak, świetnie.
Mm. Już ty szybszy byłeś.
Wiesz, musimy jakoś tak częściej wprowadzać te kombosy, nie?
No tak, tylko...
Częściej wykorzystywać okazję. Dobra. Jakiś, a on nie, nie zatruł mnie? Jakby mi odjął życie.
Nie wiem.
Dobra, chodź.
Pięknie. No i znowu piękny finisher.
Dobra.
Rewanż udany. <laughs> Ja z tymi poziomami to nie kumam, o co chodzi.
Też nie powiem.
No. Dobra, wiesz co? Szybko nam te walki idą, nie?
Dobra, dawaj, no.
<laughs>
No bo nie mów mi, że po tej... Nie. Jakie są zasady, żeby ten dostać się do tej finałowej?
No nie wiem, nie pamiętam. Wiesz, no po tych fazach grupowych.
No dobra, ale niemniej, jak się będzie zbierało do finałowej, to przerywamy tak czy siak, nie? Ale to tą jeszcze można sobie rozegrać i... No i starczy, myślę, no.
No, krótki odcinek, ale treściwy.
Tak, krótki, acz treściwy. Co prawda nie, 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 nie zebrało nam się na żaden temat, że to tak ujmę. Nieco. Do, do takich pogaduszek, no ale trudno.
Za dużo, zawrotna akcja tutaj jest po prostu.
O.
Nie idzie się skupić na gadaniu. Zaraz zaczniemy tutaj gadać i gdybać. Zdążymy jeszcze przegrać na koniec.
Tym bardziej, że ja już ledwo, ledwo zipię. Co ciekawe. O, przegrałem. Coś ze mnie zeżar.
Wow.
Ożeż ty.
Jezus Maria.
Piguły. Piguły.
Dropsy.
<laughs> Jeden na jednego. Ma więcej życia.
Sterydy. Dobra. <laughs> Yeah!
Yeah, nice.
<laughs> Pięknie. Czysta karta. cztery wygrane, zero przegranych.
Yeah.
I co? Koniec?
No, no to co?
Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Riki Kunio.
Ja... Tak, trzymajcie się, heja.
Cześć!